Teraz pokażę Wam różne typy oraz techniki stymulacji ucha. Przykładowo, możemy wykonać sobie masaż kciukiem. Weźmy sobie przykładowo strefę kinkaszyjnego, szyjnego. Odbieramy od dołu ucho. Kciukiem delikatnie wchodzimy na szczyt grobelki i możemy wykonywać masaż. Lub wzdłużnie. Robimy to do momentu, aż pacjent poczuje. Ulgę w odczuciu na regionie grobelki. Powinien taki masaż trwać około minuty do dwóch minut. Następnie możemy również punkty stymulować. Weźmiemy oto sobie narzędzie. I przykładowo punkt czerny. Przykładamy i przytrzymujemy delikatne ruchy rotacyjne. Również można zrobić to na sposób przytrzymania, puszczenia, przytrzymania, puszczenia oraz mocnego przytrzymania, aż pacjent poczuje ulgę w tym miejscu. Następną techniką będzie nakucie. Bierzemy sobie igiełkę. Igła jest elastyczna. Pracuje. Nie jest to igła sztywna. Ma odpowiednią grubość do akupunktury ucha. Igłą pracujemy albo rętnie, gdy pacjent czuje delikatne aplikowanie igły w pół jest to przyjemniejsza metoda lub możemy igiełkę wsadzić pod pół. Ja pokażę pierwszy sposób skrętny, zrobimy to na półcie shenmen. Odbieramy i delikatnie skrętamy oraz możemy taką igiełkę zaaplikować w ten sposób. Przykładamy i wpychamy. Następnie możemy zaaplikować białki tak zwane miesięczne. Jeżeli chcemy takiego pacjenta wypuścić do domu, zostawiając mu aplikację, bo czuje po niej bardzo dużą mulkę, to można jak najbardziej tą technikę stosować. Ja bardzo często wypuszczam swoich pacjentów do domu. Takie igiełki każe im przytrzymać do dwóch tygodni albo do momentu, kiedy przyjdą do mnie na następną wizytę, ale zwykle nie trwa to dłużej niż miesiąc. To jest bardzo malutka igiełka, bo nie będzie nam potrzebny taki aplikator. Igiełkę tą poduszeczki sobie wyciągamy. ustawiamy sobie prawidłowo, żeby było nam wygodnie. Aplikator. Tutaj też posłużymy się punktem Shunman. Tutaj technika jest tylko wypchnięcia delikatnego. także Trzeba zrobić to za jednym ruchem. Po zaaplikowaniu takiej formy igły należy ją zabezpieczyć. W tym celu, że pacjent zostanie wypuszczony do domu, wiadomo, czynności codzienne, kąpanie, Mycie uszu, żeby nie dostał się na stan zapalny, żeby igiełka nie wypadła, nie wpadła dalej z duma małżowiny, żeby nie było problemu jakiegoś zapalnego. Bierzemy sobie plasterek i takim plasterkiem zabezpieczamy uszłę. Mamy plasterek, naklejamy na taką igiełkę w celu zabezpieczenia. Tak to wygląda. I ostatnią techniką symulacji jest nasienie Vakari, które szczególnie polecam, jeżeli chodzi o muszle małżowiny. Jest bardzo ciężko aplikować igiełki, chociaż ja aplikuję. Możemy, jeżeli nie mamy czasu, bądź pacjent bardzo mocno odczuwa ten region, zaaplikować tam wakarię. I teraz sobie ją akurat zaaplikujemy na punkt śledzony oraz punkt wątroby. Mamy wakarię. Małe czarne nasionko. Pamiętajcie, że Wakaria, ona jest troszeczkę większa, jak więc ona większy obszar punktów. Złapie więc nie musicie być w niej tacy dokładni. Głęboko. sobie naklejemy. Lekko. Zawsze można przystymulować I warto zwrócić na to uwagę, żeby pacjentowi powiedzieć, że jeżeli ma te nasienie, to żeby raz dziennie, przy złapał sobie ten punkt, wyczuł się w nasienie i przystymulował około 10-15 sekund, tak aż poczuje delikatny ból. I puścił. To są wszystkie techniki oraz typy stosowania auriculoterapii.